Witam Cię, z tej strony Maciej Sobański, trener osobisty. W dzisiejszym nagraniu dowiesz się o pięciu powodach, dla których warto zacząć trenować po czterdziestym roku życia. I tutaj pierwszym powodem jest e, na pewno jak w ogóle przygotować się do tego. Nie mówię tutaj o ciuchach, nie mówię tutaj o suplementach, mówię tutaj o takich rzeczach konkretnych jak dieta. Mówię również o badaniach, czy warto w ogóle takie badania wykonywać i jeżeli wykonywać, to, to jakie, na co zwrócić tutaj szczególnie e, uwagę. Mówię również o tym, jeżeli już jestem na siłowni, to jakie ćwiczenia wykonywać, jakie ćwiczenia będą dla Ciebie najlepsze na samym początku. Kolejnym, czwartym powodem, może mniej ważnym powodem od tych, o których wspomniałem przed momentem, natomiast e, dla niektórych może, być może jest to ważna informacja, pora dnia. Czy bardziej rano trenować przed pracą, przed zaprowadzeniem dzieciaków do przedszkola, czy może jednak po pracy, może po południu, kiedy gdzieś tam w, w Twój kalendarz pojawi się rehabilitacja i szef nie będzie miał nic przeciwko. E, zatem słuchaj, wdrażaj i działaj. Ja wiem, co możesz czuć. Czy dieta, czy trening to są zabawy dla mnie, czy ja się w ogóle nadaję, czy mogę trenować w domu, czy teraz w dobie pandemii, w, w ramach koronawirusa wszystko jest zamknięte, to mi się nie chce, to sobie odpocznę, to sobie naleję piwka, to sobie naleję winka, pooglądam Polsaty i inne T V N. Jesteś zasypywany w social mediach bombardowymi hasłami typu zostań fit, zrzuć brzuch, jaka dieta jest dla mnie najlepsza, chcę mieć brzuch niczym Cristiano Ronaldo czy tam Maciej Sobański, czy chcę mieć wysoko podniesioną pupę, jak te wszystkie piękne panie na, na obrazkach. Natomiast dzięki planie treningowym, który możesz znaleźć na przykład w programie Moja Wymarzona Sylwetka na mojej stronie internetowej, tam gdzieś w opisie jest link, to jednak zanim zaczniemy trenować, fajnie gdybyś wykonał tych szereg, tych szereg czynności, które powinieneś zanim zaczniesz efektywnie trenować. I tutaj niestety starzenie się to proces fizjologiczny, który sprzyja powstawaniu wielu chorób. Zmiany inwolucyjne mają tutaj istotny wpływ na nasze narządy oraz inne układy, nawet przy braku zmian chorobowych. Każdy człowiek ma indywidualne tempo oraz poziom tym wszystkim procesom, no, starzeniu się, ale spokojnie, spokojnie, przecież nie mówię o tym, że jak przekroczysz próg siłowni, to, to zaraz umrzesz. Trening świetnie wpływa na nasz układ sercowo-naczyniowy i tutaj kiedy wraz z wiekiem nasze ciśnienie tętnicze jest podwyższone, to trening fizyczny te ciśnienie tętnicze nam sukcesywnie obniża. Mam nadzieję, że Cię nie wystraszyłem, bo takiego celu <laughs> tutaj nie miałem. No i okej, jeżeli już zaplanujemy wizytę na siłowni po tej całej pandemii, po koronawirusie, to teraz jak Jak się przygotować, jakie badania konkretnie wykonać. Jeżeli jesteś osobą, która pali papierosy, raczej nie odżywia się zdrowo i mam tutaj na myśli produkty bardzo przetworzone, jakiś fast food i, i też jeżeli regularnie pijasz alkohol, taki drineczek przed snem, no to, to również zachęcam Cię, żeby wykonać raczej szereg tych badań pod kątem E K G serca, ciśnienia krwi. Jeżeli na E K G wyjdą Ci jakieś szmery, no to tutaj również zalecam U S G serducha. Idąc dalej, tarczyca i tutaj T S H, F T trzy, F T cztery, anty-T P O i anty-T G. No bo jeżeli naszym celem jest rzucenie tkanki tłuszczowej, ta liczba spożywanych kalorii jest na odpowiedniej podaży, e, na, jesteśmy na deficycie i, i jakby ta tkanka tłuszczowa nie chce iść, to mówiąc popularnie tyjemy od powietrza, to tutaj gwarantuję Ci, że te odchyły w konwersji właśnie będą na, na tle tarczycowym. Przy ustalaniu e, też konkretnej diety, naszych nawyków żywieniowych, cholesterol całkowity, tutaj frakcje H D L do L D L oraz trójglicerydy. Na pewno próby wątrobowe, A L T, A S A P czy G G T P. No i dobra, mamy zrobione badanka, wszystko jest w porządku, jesteśmy zdrowi, możemy zacząć ćwiczyć, a efekt tego, co tutaj gdzieś nam się odłożyło, to efekt naszego niedbalstwa wieloletniego i teraz nam pozostaje zapierdzielać. To teraz, jeżeli już iść na ten trening, to o której godzinie? Jaka pora dnia jest najlepsza? Jako trener o holistycznym podejściu mógłbym tutaj odpowiedzieć w jednym zdaniu. To zależy. I tutaj, jeżeli możesz sobie pozwolić, żeby wybrać sobie, o której porze dnia trenować, to będę zachęcał Cię z całych sił, żeby trenować właśnie rano. Dlaczego rano? Z dwóch powodów, a w zasadzie z powodu dwóch takich głównych hormonów, o których tutaj warto wspomnieć: testosteron oraz kortyzol. Testosteron jest podwyższony z rana, no wieczorem takiego stężenia testosteronu, mówię oczywiście w naturalnych warunkach, miał, miał nie będziesz. Natomiast kortyzol tutaj sprzyja naszemu stanowi zapalnemu w naszym organizmie i to dzięki temu jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie szybciej spalać tkankę tłuszczową, ze względu na to, że no, tego glikogenu w wątrobie jest bardzo mało, jak go nie ma w ogóle, bo gdzieś tam spaliśmy dobrze podczas nocy. I tutaj również warto dodać, że jeżeli trenujemy na czczo, to warto mieć ze sobą pełnowartościowy posiłek i gdzieś tam po treningu sobie usiąść jeszcze na kanapie i poświęcić pięć siedem minut na to, żeby ten posiłek zjeść, no bo kortyzol, który na treningu jest naszym sprzymierzeńcem, to po treningu, kiedy nie dostarczymy pełnowartościowych makro i mikroskładników, może stać się naszym wrogiem. Czy warto tutaj wspomnieć o godzinach wieczornych? E, Oczywiście ja też nie raz trenowałem w godzinach wieczornych i nie mówię, że to jest do końca złe. Natomiast ja mam dwa powody, dla których nie trenuję wieczorem. Pierwszym powodem jest fakt, że no gdzieś tam ten sen nie jest dobrej jakości, bo no ja staram się gdzieś tam trenować już na takim zaawansowanym stopniu. No i powód drugi, taki bardziej psychologiczny, że jak jesteśmy na, na treningu rano, to ten trening nam się nie odwleka w czasie, no bo gdzieś tam po, po ciężkim dniu w pracy jesteśmy zmęczeni i ten trening nie zawsze dochodzi do skutku. Dobrze, ale jesteśmy na tej siłowni i jakie ćwiczenia wykonywać, które ćwiczenia będą najlepsze? Najlepszymi ćwiczeniami będą ćwiczenia wielostawowe, angażujące jak największą liczbę jednostek motorycznych e, i oczywiście e, jeżeli nie masz żadnych zmian patologicznych w obrębie Twojego kręgosłupa, nie masz jakichś zaburzeń na, na mechanice stawów, sta, stawów więzadłowo-kostnych czy kostno-więzadłowych, mam tutaj na myśli aparat, aparat bierny, no to jak najbardziej możesz wykonywać przysiady, martwe ciągi, oczywiście wszelkiego rodzaju przysiady, wszelkiego rodzaju martwe ciągi, no bo to teraz wszystko się zmienia. Taki klasyk na pewno podciąganie, wyciskanie na klatkę piersiową hantlami, tudzież sztangą, czy no, klasyczna, klasyczna pompka. Również fajne ćwiczenia wzmacniające Twoją obręcz barkową, stanie na przykład na rękach przy ścianie, czy samo stanie na rękach, jak i oczywiście takie klasyczne wyciskanie sztangą nad głowę, tak zwany popularny over head press. Jeżeli jesteś osobą, której zależy tutaj na, na zrzuceniu tkanki tłuszczowej, tutaj zalecam Ci po treningu cardio, tudzież interwały. I tutaj cardio raczej dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z siłową. Jeżeli jesteś osobą bardziej zaawansowaną, tutaj forma interwału będzie, no taka będzie, będzie znakomita. <laughs> Ale jeżeli o znakomitości mowa, mój czterdziestolatku, no to do tej pory było sympatycznie, kolorowo, było fajnie, nie musiałeś się martwić o to, który kawałek torta wcinasz u swojej przyjaciółki, czy, czy u swojej córy na urodzinach. No ale ten czas już się skończył i niestety gdzieś tam patrzysz w lustro i mówisz I hate you, nienawidzę cię, chcę zrobić z tobą porządek. Temat diety. Jaka dieta jest najlepsza dla, dla osób w wieku czterdzieści plus? Czy to bardzo nie będzie się różniło od diet dla dwudziestolatków? Jako trener, jak już wspomniałem wcześniej w, w materiale, jestem trenerem o holistycznym podejściu, no tutaj zalecam Ci taką zasadę, żeby Twoje osiemdziesiąt procent jedzenia było zdrowe, było clean, takie no, mało przetworzone jedzenie, produkt złożony z maksymalnie trzech, czterech produktów. Jak tak masz produkt i masz składniki, to tak cztery, cztery składniki w tym, w tym produkcie, nie więcej. A pozostałe dwadzieścia, i tutaj mam na myśli to taką szafeczkę, którą masz z ptasim mleczkiem, z czekoladką, z knopersami, tam innymi syfiastami i tym innym syfiastym żarciem, no to te dwadzieścia procent właśnie może pochodzić z tej szafki i gwarantuję Ci, że idąc tym tokiem rozumowania, Twój każdy kolejny tydzień, no bo to też zmiany są długoterminowe, każdy kolejny tydzień to już nie będzie co piąty posiłek, mogę zjeść te dwadzieścia procent syfu, tylko co dwudziesty piąty, trzydziesty piąty, osiemdziesiąty ósmy i tak dalej, i tak dalej. To się znakomicie sprawdza u moich podopiecznych, których prowadzę, nie tylko online, więc do tego również Cię serdecznie będę, będę zachęcał. I tutaj uwaga, ogłoszenie parafialne, jeżeli masz e, taką ochotę, bo ja nie chciałbym teraz e, tłumaczyć Ci, jakimi najlepszymi produktami są z, z białek, z węglowodanów, z tłuszczy, bo to nie o tym jest, jest ten materiał. Jeżeli chcesz e, dowiedzieć się, jakich, z jakich produktów najlepiej korzystać, napisz do mnie wiadomość prywatną na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie e, i ja się z tą chętnie podzielę taką moją indywidualną rozpiską. Boom. Mam nadzieję, że cenisz sobie te materiały, które gdzieś tam dla Ciebie tworzę. Jeżeli masz ochotę na więcej, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, podziel się tym materiałem ze swoimi znajomymi, najchętniej na Facebooku, na Instagramie, tudzież podczas zwykłej, normalnej konwersacji ze swoim przyjacielem, ze swoim partnerem. Bardzo Ci dziękuję, do zobaczenia, hej!